My już jesteśmy w pięknej Lizbonie, ale zacznijmy od tego, jak to wszystko było. Kupiliśmy bilet w jedną stronę, no i zapraszamy Was na vloga.
Zapraszamy.
Zaczynamy naszą przygodę i mamy bardzo ważną misję: obudzić dwójkę dzieci i bez żadnego szwanku przynieść je do auta.
Dokładnie.
Dobrze, zaczynamy przygodę.
Portugalio, nadchodzimy.
Tylko wyłącz światło. Nie mogę się doczekać, aż będziemy na miejscu. Powiem Wam, że spałam tylko 2 godziny w aucie, ale jestem dosyć wyspana. Mam nadzieję, że dzieciaki dadzą nam pospać w samolocie i że lot będzie udany. Lecimy 4 godziny. No zobaczymy, jak to będzie. To słuchajcie, jest obiad naszej córki. Bułka przysmażana i z keczupem i majonezem. I ona tak często je. Dzisiaj jadła to na śniadanie, obiad
I pewnie zje to na kolację.
<laughs> i pewnie zje to na kolację. Które?
Które chcesz, Agniesiu?
No oczywiście. Słuchajcie, tak moje dziecko <laughs> wygląda po jednym dniu w Lizbonie. Brudne od czekolady, ale ja jestem za tym, że słuchajcie, brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. Jesteśmy teraz na naszym balkonie, mieliśmy chwilkę drzemki, bo byliśmy padnięci po całej tej jeździe do Poznania, potem po 4 godzinach lotu. Podobno tutaj kiedyś mieszkała, słuchajcie, księżniczka i miała widok prosto na miasto. Także tutaj jest restauracja, a to nasz widoczek. Ten dzień jest tak chaotyczny, że naprawdę nie wiem, od czego mam zacząć i co mam tak naprawdę wam pokazywać. No ale pokazuję wam jakby nasze życie, jak tutaj teraz aktualnie wygląda. Tu jestem na balkonie, nagrywam. Teraz idziemy aktualnie na basen. Arkadii poszedł po jakieś przekąski. Dopiero się odnajdujemy w tej nowej rzeczywistości, że wiecie, trzeba coś zjeść, się wyspać. No zawsze ten dzień taki po podróży jest taki nijaki, mam wrażenie. Co, kochanie? O, Arkadii właśnie wrócił.
Złą nowiną.
Co kupiłeś? Co? Zamknięte?
Basen w czyszczeniu.
Czyli nie idziemy na basen. A my tu już gotowe armii w stroju kąpielowym, no trudno.
Muszę go wyczyścić, żeby się brudnym kąpać, nie?
No to może na miasto pójdziemy, nie? Wow!
Ale super.
Kupiłem ciastka oryginalne, portugalskie, pastel de nata chyba, tak to się mówi. Na te ciastka czekaliśmy jakieś 5 lat. Jak zaczęliśmy planować to, że będziemy zdalnie zarabiać i będziemy sobie podróżować, to pierwsze co Portugalia.
I pierwsza myśl to była Portugalia, nie? Ale...
Pan powiedział, że oryginal. Zobaczymy, czy oryginal.
Tak?
Spróbujemy pewnie nie raz podczas tego wyjazdu.
Będziemy mieli porównanie.
Wygląda tak. Trochę jak spalony ziemniak.
A to takie ciasto francuskie troszkę i budyniowe.
Testuj pierwszy. Testuj pierwszy. Testuj pierwsza. Co?
Ja uwielbiam wszystko, co ciasto francuskie ma w sobie. Ten budyń taki czuć.
No. Mhm. Bardzo dobre.
Ocena w skali od 0 do 10?
Mocne 7.
No 7 też chciałam powiedzieć, że 7 właśnie.
Ale jeszcze nie wiemy, czy to jest najlepsze, bo pewnie są jakieś lepsze miejsca.
Nie wiemy czy... No bo to było pierwsze lepsze, które po prostu weszliśmy.
Trafiliśmy w niezbyt dobry moment do Lizbony,
Czemu?
bo jest tutaj festiwal. Gdybyśmy byli pewnie bez dzieci, to byłby super moment.
Aha.
Ale z dziećmi zbytnio się nie pobawimy na tym festiwalu, a on jest dosłownie w całym mieście. Tak jak możecie teraz zobaczyć, tutaj jesteśmy na tym głównym deptaku, idziemy na ten plac, ten taki szeroki plac przy tej rzece. Ale jak widzicie, wszędzie leżą jakieś papierki, jakieś takie rzeczy, pozostałości po festiwalu. Okej? Good? Okay. Za piątaka pan nam oddał. Niebieski?
No niebieski.
Thank you. Obrigado.
Sprawdzimy, co tu jest. To jakieś włoskie jest napisane. Idziemy zobaczyć? Oj. Nie wiedziałam, że mnie nagrywa tak. Jesteśmy w tej restauracji włoskiej. Zamówiliśmy najpierw taki chlebek czosnkowy z serem. Ja zamówiłam pina colada zero, Arkadii piwko. To taka przystaweczka i czekamy. Arkadii wziął pizzę, a ja standardowo <laughs> makaron z krewetkami. Uwielbiam, uwielbiam krewetki w każdej postaci i wszędzie testuję, gdzie są najlepsze. To nasze jedzonko. Wygląda smacznie, zobaczymy jak w smaku. Jezu, Armen tak współpracuje, słuchajcie, właśnie zasnął. Dobra, nie widać, ale właśnie go uspałam, więc mogę zjeść w spokoju. Dzięki, synuś.
Witam Was w naszym drugim dniu. Powiem Wam, że czuję się tutaj cudownie. Właśnie się wykąpałam. Arkady idzie do piekarni kupić nam jakieś śniadanko, które Wam też pokażę, co tam ciekawego kupił, bo idziemy jeszcze z rana na szybki basen. No jest piękna pogoda, więc ja po prostu tutaj stoję i chłonę ten czas. Jeśli ktoś by pytał, nie wiem, czy to widać, poczekajcie. Odnośnie mojej plamy na czole, to historia jest taka, że ja po prostu urodziłam się z tym znamieniem i do teraz nie mogę się z tym pogodzić, że to znamię mam. Byłam u kilku lekarzy i stwierdzili, że tego nie da się usunąć, że znamię jest tak mocne. I prawdopodobnie historia tego jest taka, że ja urodziłam się z rączką. Jeśli tutaj spojrzymy bliżej, no tak pewnie w kamerce nie będzie widać, ale jak ktoś spojrzy bliżej w rzeczywistości, to tutaj jest taka odznaczona rączka, więc ja nie wiem, nie znam historii dokładnie, ani moja mama, czy ona się przestraszyła w ciąży, wiecie, kiedyś tak mówili, czy ja się po prostu urodziłam w takiej pozycji i to się tak odcisnęło, no nie mam pojęcia, ale kurde, no inni mają gdzieś, nie wiem, na nodze, na ciele po prostu, a mi się trafiło na środku czoła. Więc ja w lato, teraz kiedy jest lato, jest piękna pogoda, ja wstydzę się po prostu wyjść bez makijażu. Mogę tu nałożyć tylko na tą plamę korektor, ale to nie jest moja estetyka. I zazwyczaj zakładam po prostu puder na całą twarz i to tak wygląda, że finalnie chodzę w lato w makijażu, chociaż tak naprawdę moja cera tego nie wymaga i mogłabym chodzić bez makijażu. Próbuję sobie umyć twarz, Arkady właśnie poszedł po śniadanku, o którym wam mówiłam. A tutaj mam dzieci, więc chodzę z jednego miejsca z łazienki do nich, ale trzeba sobie radzić, <laughs> słuchajcie. Jak nie ma babci ani żadnej cioci obok, to musimy sobie po prostu radzić z dwójką. No, ale ogólnie powiem wam, że z armii na wakacjach teraz to już jest luksus. Ona jest, wiecie, nie powiem, że ona jest grzeczna, <laughs> ale po prostu jest taka, że wiecie, cieszy się z każdej rzeczy, że podoba jej się jakieś tam pójście na lody, wytłumaczymy jej, ona sama chodzi na nóżkach, no a z małym jednak no to jest utrudniona akcja i to bardzo <laughs> mocno. Nie, kochanie? Tak, o tobie mówię. No do tego wchodzę, do tego karmienie piersią, no to ja wiszę na cycku po prostu 80% czasu. Dobra, idę, synuś!
Chyba jest.
Ja.
Daj, daj, daj.
Dobra, chciałam pokazać ładne śniadanie, ale nic z tego wyszło. Dobra.
Ale pokazałeś prawdziwe.
Ja nie wiem, co z tymi chłopami, nie? Ale czy wasi faceci też zabierają tyle rzeczy ze sobą na wyjazd? No zobaczcie, ile tego tutaj jest. Jedna kosmetyczka, druga, trzecia, tam jakaś czwarta. A ja tylko jedną.
No słuchajcie, no to trudno, no takie życie kobiety, no co? No co? Idziemy zobaczyć, co rośnie tutaj u nas w hotelu na drzewie. Musimy potrząść drzewkiem, żeby to spadło. Trzęsiemy? O Jezu, to cytryny. No.
A sięgniesz tam?
Tak, tutaj. Piękny jest ten hotel, a znaczy właśnie to nie jest hotel, tylko taki apartament. I mamy, słuchajcie, widok z basenu na takie muzeum. Świetne, jesteś w basenie tu i sobie widzisz takie muzeum. Fajnie. No, czekaj, bo robię występ Armisi. Jupi jaj, jupi jaj, jupi, jupi, jupi jaj. Jupi jaj, jupi jaj, jupi, jupi. Jupi jaj, jupi jaj, jupi, jupi, jupi jaj. Jupi, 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 jupi. A buziak! <laughs> Co, kochanie?
Gacie poproszę.
Dobrze.
Już daję, mam papuszką.
A już daję papuśku, ona ci da. To chodź tam papusiowi. Proszę. Powiedz, majtoszki dla papusia.
Dziękuję, córeczko.
Ale ty pięknie wyglądasz, córuś.
Musisz skrobać.
Mhm. A dzisiaj jesteśmy na meksykańskiej. Pięknie. Dobra. Robisz foteczki? Robisz mu zdjęcie, tak? <laughs> Teraz idziemy do najbardziej wiralowej Zary, która jest też muzeum i można tam po prostu też normalnie coś kupić, ale podobno jest wyjątkowo ładna, więc zobaczymy.
Para um exemplo.
Tam jakaś akcja, coś panowie <laughs> chyba wzięli. Ale ten pasek ostatnio widziałam u takiej dziewczyny tutaj i on świetnie wyglądał. Aha, bo to jest razem, czyli widziałam coś innego, dobra. Ale strasznie mi się podoba, jak jest teraz tak przeplatany, tak pasek na dole wisi sobie.
Hejka! Arminę! Dobrze! Czekam na was! Buziaczki! <laughs> Ojej, kocham cię!
Ja też cię kocham.
<laughs> Ja też cię kocham!
Ja też.
Ciebie i papusia!
Ja też cię kocham.
<laughs> Właśnie Armen spał w tym kojco torbie i super się sprawdziło, ale niestety właśnie goście go obudzili, ale całe śniadanie prawie przespał, więc mogliśmy sobie zjeść.
Się mamusiu.
Oczywiście zapomniałam wam nagrać <laughs> śniadania, nic nowego.
A na telefonie.
Został tylko syp, mam na telefonie.
Mama.
I jemy dzisiaj z takimi widokami, słuchajcie.
Mamusia.
A? Idziemy zobaczyć? Chodź, pokaż.
Tutaj.
Do góry. Poczekaj, kochanie, tylko pokażemy tutaj, dobra? Zobacz, jak pięknie. Przepięknie widać całą Lizbonę, a to jest środek. Pięknie wygląda. Wzięliśmy sobie bubble tea na wynos. Ja wzięłam o smaku matchy i byłam ciekawa, jak smakuje, bo u nas w Polsce ostatnio bardzo mi smakowała. I tutaj ma bardzo porównywalny w sumie smak. Powiem wam, że te uliczki bardzo mi się tutaj podobają. Jest ładnie, ale ja ogólnie nie lubię stolic. Tak samo Warszawa, Lizbona, no to wszystko jakby na chwilę, ale na dłuższą metę to nie mogłabym tutaj przebywać. Jest za tłoczno, za dużo wszystkiego i za bardzo turystycznie. Musiałam sobie poprawić Armena, bo on <laughs> strasznie dziwnie był w tym nosidle, ale to tylko dlatego, że przed chwilą w tym nosidle siedziała Armine, <laughs> więc w jedną stronę mega pod górkę niosłam właśnie Armi, bo <laughs> zażyczyła sobie, że ona chce siedzieć w nosidle, więc mówię, dobra, wypróbujemy i powiem wam, że całkiem wygodnie. Trochę mi się tutaj wbijało, pewnie dlatego, że tak szybko tylko włożyłam, nie regulowałam nic. No ale przy małym to takie, słuchajcie, dwie wolne ręce, rewelka na takie wyjazdy. Naprawdę super. I bardzo się bałam, że on tego nosidła nie zaakceptuje, bo w domu, no to wam powiem, że chyba ani razu nie udało mi się go uspać. Ojoj, biedny, przestraszył się, biedny, tak, no to...
W domu ani razu nie udało mi się go uspać w nosidle. No a tutaj, wiecie, chyba dlatego, że ten ruch cały czas wykonuje takie chodzenia, to go po prostu usypia. Nie wiem, czy w ogóle wam mówiłam, ale Lizbona to jest tylko nasz przystanek, nie będziemy tutaj długo. Głównym naszym celem jest Algarve i tam zamierzamy spędzić resztę naszych dni. Jeszcze nie wiemy ile i cudownie wam powiem, że mieć taki bilet w jedną stronę, że po prostu nie wiemy, kiedy wracamy. I tak pracujemy tutaj z tego miejsca. Ja mam dwie współprace do nagrania i to całkiem bardzo fajne. Arkadii sobie i tak pracuje cały czas, codziennie mamy taki system, że już sobie gdzieś tam wyrobiliśmy przez te 3 dni. Kto wstał z drzemki? Moje szczęście, moje szczęście. Arkadii właśnie rozmawia z tatą i opowiada mu, co tam u nas.
Լավ է, բայց ընդ ներքևը ավելի լավ է։ Հա, ընդ ներքևը լիքը պլաժ, մլաժ, գլիֆեր, մլիֆեր։
A ja sobie korzystam i dodaję dla was TikToka akurat.
Mama, a to co?
Pokaż. To takie może być tutaj na policzku na przykład. Witamy Was w kolejnym dniu. Arkadii właśnie wrócił ze śniadanka, przyniósł nam śniadanie. Co tutaj jest? Jakieś bajgle, rogalik, soczek. Dzisiaj nie chciało nam się iść na miasto, więc dzisiaj jemy tutaj. Co, w którą idziemy?
Chcę zobaczyć?
Chyba odwrót, wiesz? Możesz tutaj tak w cień pojechać?
Tam. Do góry.
To weź tak pojedź tutaj w cień tym wózkiem, a ja do góry.
To miasto akurat nas nie urzekło. Fajnie, że zobaczyliśmy stolicę, fajnie, że wiemy mniej więcej, jak ona wygląda, ale jak mam być szczery, to jest tutaj bardzo brudno, wszystko jest no, mega zaniedbane. Bo nie mówiłaś, no to nie szukamy jakby nowego miejsca do życia.
Nie, no bo ogólnie nie, w Polsce nam się dobrze żyje aktualnie.
Tak.
Jeśli jak dopniemy wszystkie takie rzeczy, które chcemy, to w ogóle.
Jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia jeszcze. Mamy tam firmę w Polsce, mieszkanie nasze, chcemy wybudować dom, więc to wszystko na pewno...
Z basenem, słuchajcie, dom z basenem. Tutaj postanowiliśmy, że budujemy <laughs> dom z basenem.
Tak, także Polska na pewno będzie w głównej mierze u nas grana, ale od stycznia, od marca chcemy siedzieć gdzieś tutaj na południu.
<laughs> Ale my zawsze w ogóle tak na wyjazdach. No, ale chciałam powiedzieć, że my zawsze właśnie na wyjazdach mamy jakieś takie fajne pomysły, nie? Które nam otwierają na przykład, dobra, wybudujemy dom dzisiaj, znaczy tutaj stwierdziliśmy, albo nie wiem, otwieramy firmę, też stwierdziliśmy w Chorwacji chyba.
Mhm.
Nie? Jeszcze tylko jestem ciekawa, bo jutro idziemy na targ, znaczy ja idę sama i jestem ciekawa po prostu, jak to będzie wyglądać, ale już się nie mogę doczekać właśnie tego Algarve.
Karolina wypatrzyła od razu na wjeździe taki targ rzeczy używanych, nieużywanych, wielki i odkąd przyjechaliśmy tam chce iść, a dopiero w sobotę będą otwierać.
<laughs> No ja uwielbiam takie rzeczy.
Więc pewnie wam pokażę coś z tamtego miejsca. A pod muzeum, które widać z naszego basenu. I pan tu robi w ananasie świeży napój. Zobaczcie, jak to wygląda.
Jak smakuje?
Bardzo dobre. Czuć, że to prawdziwy soczek z ananasa, bo ja tak za sokami z ananasa nie przypadam, bo te ze sklepu, czy nawet te kupowane w butelkach niby takie świeże, to nie smakują mi tak za bardzo, ale bardzo fajny pan.
No, pomógł nam w ogóle, słuchajcie, tutaj nie ma do tego muzeum windy i tu są jeszcze takie schody.
Nie ma nawet podjazdu dla wózków inwalidzkich.
No, ale dziwne, bo w ogóle w takich miejscach no już powinni o to zadbać.
Tutaj naprawdę fajny, fajny akcencik. Teraz idziemy sobie do muzeum, pochodzić, wypić tego ananasa. Dzieciaczki sobie śpią.
Ale Armi musimy obudzić, bo ona chciała to zobaczyć bardzo. Ona myśli, że to jest w ogóle pałac księżniczki, więc zaraz ją obudzimy.
A więc jesteśmy w środku.
To jest Panteon Narodowy i są tutaj, spoczywają najwięksi bohaterowie. Chciałam wam pokazać, ile my mamy rzeczy na ten wyjazd. To jest aż niemożliwe, że my tyle zabraliśmy i obawiam się, że będziemy musieli dokupić jeszcze jeden bagaż. Co ty na to? No bo my nie możemy zabrać, wiesz, takich worków, nie? A teraz się tylko przepakowujemy po prostu do innego hotelu i do tego mamy problem, że pękła nam walizka. O. Armisiu, idziemy, kochanie. <laughs> Idziemy. Chodź. Daj, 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 daj. Tak, to jest twój w ogóle. O, hello. Tak, ten pan, co jeździliśmy z nim. Jedziemy do Algarve, do naszego docelowego miejsca, żegnamy się z Lizboną.